Podczas mojej nieobecności dużo myślałem i już wiem, koniec z nagrywaniem nudnych filmików. Od dziś każdy vlog będzie gdzie indziej nagrywany, w lesie, w polu czy w kościele. Więcej filmików z jazdy, choć w tym tygodniu ogólnie mało jeździłem, będzie na tym kanale. Ale przede wszystkim czas na konkurs z okazji 400 subskrypcji. Nie chcę być jak inni, że co 500 czy co 1000 subów będzie konkurs. Chcę być inny. A więc co do konkursu, można wygrać tam naklejki. Co trzeba zrobić? Dać subskrypcję, dać lajka pod filmem, udostępnić film na swoim profilu na Facebooku. Nie będę tego sprawdzał, bo wierzę wam, moi widzowie, że jesteście uczciwi. Film krótki, lecz treściwy. Trwa konkurs od dziś do 15 września. Powodzenia, narka.